Speakony, speakony, speakony. Tutaj są jacki. Speakony chyba gdzieś na samym dole. Tak. Cześć YouTube, kolejny raz. Dzisiaj będzie krótki, szybki filmik, bo potrzebuję tak na szybko zrobić taki dwumetrowy kabelek Speakon do kolumny, który będę potrzebował tutaj na warsztacie, więc muszę sobie taki zrobić. Zapraszam do oglądania. Jaki to kabel, to już widzieliście w moich wcześniejszych filmach, bo kiedyś nawet kupiłem kilka rodzajów po jednym metrze na próbę, żeby wypróbować, zobaczyć, jakie to są kable, który się lepiej nadaje, który gorzej. Także odsyłam Was do wcześniejszych filmów, jak wpiszecie sobie kabel głośnikowy albo przewód, albo przewód Speakon czy coś takiego, no to powinno Wam wyskoczyć u mnie na kanale. Także pokazywałem Wam już różne rodzaje tych kabli właśnie kupionych na próbę. Tutaj mamy jeden z tych, który już właśnie wtedy omawiałem, także wybrałem tym razem taki sam. Pokazywałem też, jak zamawiałem za granicą takie kable. Tym razem zamówiłem normalnie tutaj na miejscu u Radka w Poznaniu, także trzeba będzie założyć spikony i będzie taki prosty dwumetrowy, czterożyłowy oczywiście przewodzik, żeby można było podłączać w biampie. Speakony, speakony, speakony. Tutaj są jacki. Speakony chyba gdzieś na samym dole. Tak. Ok. Dwa speakony. A na to jeszcze przyjdzie czas. To o tym jeszcze będą filmiki, o tych wtyczkach. Może jutro nawet, jak się uda. Ogólnie trochę zmienili ostatnio konstrukcję tych wtyczek, nie? Teraz nowe, nowe speakony z Neutrika wyglądają tak. Są troszeczkę inne od tych poprzednich, to znaczy sama wtyczka pasuje do kolumny tak samo, ale jej wygląd jest troszeczkę, troszeczkę inny. Muszę sobie to zobaczyć tutaj. Trochę przekombinowali te dławiki inaczej. Chwila, jak to się składa? A, tutaj jest uszczelka nawet, czyli co, one są szczelne? Chyba tak.
To, aha, tu w nacięcia musi przyjść. Okej. Chwila, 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 bo to trzeba tu jakoś obrócić tak, żeby... O. Aha, no dobra, no i jak skręcę, to... Czy ten dławik mi się tutaj tak zaciągnie, jakbym chciał? Tak. No dobrze. No nie wiem, te stare mi się jakoś bardziej podobały, takie były fajniejsze. Ta mi się taka toporna wydaje. I tutaj ten plastyk taki trochę jakby pod światło zmienia kolory, jak taki chiński, kurczę, wiecie. Jak taki typowo chiński plastyk. No ale cóż, dobra, okej, powiedzmy, że no chyba wiedzą, co robią, nie? Chyba wiedzą, co robią i skoro stwierdzili, że teraz będą produkować tak, no to, to chyba tak jest dobrze. Okej. Dziwnie ten, ten dławik w ogóle dziwnie zrobili, nie? Taki jakiś... Nie wiem, ja to trochę źle zacząłem składać, bo, bo miałem to... No właśnie, najpierw włożyć tutaj, a, a nie upychać tego tu. Ale dobra, okej, to, to jest w porządku. Dobra. Czyli co? To dajemy tutaj. A przejdzie to w ogóle przez ten dławik? Kurczę, mam wrażenie, jakby to się wyciągało tutaj, ale nie, chyba nie. Wygląda, jakby było wkręcone. Mniejsza z tym. Dobra, przejdzie? Przejdzie. Tylko kurczę, wiecie, to jest przewód cztery razy dwa i pół. A jakbym chciał dać cztery razy cztery, to przecież by mi tutaj nie przeszedł przez ten dławik. A może by przeszedł. No dobra, mniejsza z tym. Okej. To nie zmienia faktu, że stara wtyczka mi się bardziej podobała. Dobra, tak to musi być. A czy to w razie czego da się założyć tak jak w tych starych? Bez yy, zdejmowania tego? Nie da się. Widzicie? Trzeba pamiętać. Trzeba pamiętać, żeby to najpierw przełożyć, bo w tych starych one były nacięte, te dławiki. I można było to sobie rozszerzyć i nałożyć na kabel, jak już były założone kable tutaj, nie? Można było nałożyć tak, od boku. A tego nie nałożymy od boku, trzeba to nałożyć najpierw, zanim założymy to, nie? No kurczę, trzeba pamiętać, że te dwie rzeczy trzeba założyć.
Ok, widzę, że to już też nie jest na śrubokręt. Kiedyś było na zwykły krzyżakowy śrubokręt, a teraz widzę, że to jest na jakiś imbus. Zaraz zobaczymy, czy Torx dziesiątka będzie pasował. To jest chyba piętnastka. Mhm. Chwila, chwila. Tutaj mamy... Nie, to jest za duży. Ósemka może. Jakbyście chcieli wiedzieć, dlaczego je zamieniłem na krzyż, chodzi o to, że we wszystkich kablach robię tak samo. Jeżeli w poprzednich miałem zrobione tak kolory, to w tych też robię tak, żeby mieć po prostu wszystkie równo.
Czyli tak, mamy jeden minus biały, jeden plus niebieski, później jest dwa minus czarny i dwa plus czerwony. Ok. Sprawdzam jeszcze dokręcenie. Jest ok, no dobra, to co? Jedną wtyczkę mamy. O, ekstra. Teraz to dajemy tu. Kurczę, tutaj uszczelkę nawet zrobili. No ciekawe, ciekawe, czy to rzeczywiście jest takie szczelne? Wiecie, jak linióweczka czy coś na deszczu wisi. Hmm. Może i ma to sens, nie? No dobra. Okej. Jedna jest. Dobra, sprawdzamy, czy dobrze dokręcone. Super. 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 I super.
Kolejność dobra. Jeden minus biały, jeden plus niebieski. Co jest dalej? Dwa minus czarny, dwa plus czerwony. Ok. No i gotowe. Dwumetrowy kabelek Speakon, Speakon, czterożyłowy do biampu. Także to tyle na dziś. Jutro zrobimy sobie kolejne kabelki. Pojutrze może też kolejne, także będzie taki tydzień kabelkowy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!